Dzień dobry, nazywam się Maciej Gierasimiuk i jestem psychoterapeutą w nurcie lowenowskim i to będzie nagranie o charakterze sztywnym, czyli ostatni z pięciu charakterów lowenowskich i to też ostatnie nagranie z cyklu o tych charakterów, do którego zapraszam. I opisując charakter sztywny, główne zdania, które można by powiedzieć na początek, to jest nie dam ci siebie oraz zdanie nie poddam się, będę nieugięty. Czyli na poziomie ciała sztywny, na poziomie całej sylwetki, nieugięty, sztywny. A to nie poddam się, to jest nie poddam się uczuciom, można powiedzieć miłości, uczuciom do drugiej osoby, swoim uczuciom. To o tym jest ten charakter. A zamiast tych rzeczy mamy doskonałość, właśnie nieugiętość. O, ambicje, rywalizację, ale też charyzmę. Czyli osoby sztywne to są często osoby, które bardzo dobrze sobie radzą w życiu. Mogą być właśnie charyzmatyczne, ambitne, rywalizacyjne, świetnie się mogą odnajdywać w dzisiejszym świecie. Niemniej to odnajdywanie się, to działanie, tam jest bardzo dużo sprawczości, może być, o dziwo, też jakby widziane jako mechanizm obronny. Czyli zamiast spojrzeć na to, co się we mnie dzieje, jak ja się czuję i jakie mam, no właśnie, jakie mam uczucia w relacji do kogoś, to ja się skupię na tym, że okej, uczucia są mniej ważne, działanie, działanie. Zróbmy, zadziałajmy, zmieńmy sytuację. I to oczywiście często jest dobre, rozwojowe, zmiana sytuacji często jest super. Ale czasami nawet nie ma szansy zastanowić się to, co się dzieje uczuciowo, a też tak, żeby dać jakiś taki kontrast. Może być to odbierane w ten sposób, że odchodzi, umiera bliska, ważna mi osoba, a ja myślę, ok, to co tutaj zadziałać, co zrobić, jak zorganizować pogrzeb, skupiam się na działaniu, ale omijam to, że ktoś ważny odszedł, że ja mam pewnie uczucia z tym związane, że można by się zatrzymać i dać sobie czas na przeżycia. Czy z drugiej strony dzieje się źle w relacji, w związku? Dobra, to zróbmy rozwiązanie pierwsze. Nie, nie zadziałało, dobra, to drugie, to wyjedźmy na wakacje. Nie zadziałało, trzecie, dobra, to jak to zrobić? To spędźmy więcej czasu razem. I teraz każde rozwiązanie jest fajne, ale brakuje może usiąść, porozmawiać, to jak ja się czuję, co we mnie jest takiego. I wtedy można mieć poczucie jakby pewnej ściany. Czyli osoba sztywna, ja kiedyś usłyszałem bardzo fajne określenie, jakby ona, że osoba kocha, ale nie może w jakiś sposób się połączyć z tym, pokazać tego, być taka. Czyli to uczucie jakby jest, tam się wiele dzieje w środku, ale nie za dużo wychodzi na zewnątrz.
Czyli z drugiej strony można mieć poczucie, że możemy tak powiedzieć, ej, stop, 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 ale czekaj. Powiedz mi, co ci nie pasuje, zamiast od razu działać i działać. Więc takie rzeczy mogą być przy charakterze sztywnym. Działanie bardziej niż uczucia. Uczucia, one są w środku, one są odczuwane, ale jest lęk przed ich wyrażaniem. Lęk przed zawstydzeniem, odrzuceniem, że moje uczucia i przede wszystkim moje pragnienia mogły być odrzucone. Więc skoro pragnienia mogłyby być odrzucone, to strategią charakteru sztywnego bardzo często będzie odwrócenie zależności, zrobienie tak, żeby to tobie zależało na tym, czego ja chcę. Czyli jeśli jak ja czegoś chcę, tak zrobię, żebyś to ty tego chciał. Żebym ja nie musiał się ujawniać ze swoimi pragnieniami. I został w pozycji takiej mniej zaangażowanej, a jednocześnie doskonałej, więc często chcianej przez innych. I tak myślę, opowiadam o tym charakterze i tak myślę stricte jako osobie, która dobrze sobie radzi w życiu. Bardzo często tak jest, a jednocześnie jest tu też jakaś skala, że osoby sztywne jakoś plasują się na skali od tych, którzy świetnie sobie radzą w życiu, po tych, którzy są już na tyle sztywne, że bardzo im to przeszkadza. Tutaj może jakimś takim ekstremum byłoby zaburzenie kompulsyjne, obsesyjno-kompulsyjne, w którym po prostu ta kontrola jest taka nadmierna i po prostu nie daje już normalnie żyć. Ja się tu na chwilę zatrzymam, ponieważ kiedy ja oglądam filmy na YouTube, to zazwyczaj jak bardzo by mnie nie interesowały, dojdę do końca, wyłączę i tyle. Nie bądź jak ja. Jeśli Cię to interesuje, jeśli te materiały są dla Ciebie dobre, to kliknij na dole subskrybuj, a później ikonkę dzwoneczka, żebyś dostawał powiadomienia o kolejnych filmach, co jakiś czas będę wrzucał. I kiedy mówimy o charakterze sztywnym, słowo sztywnym, nieugiętym, to ta cała sztywność, ambicja, rywalizacja dzieje się kosztem żywotności, elastyczności, spontaniczności, czyli tego, co mogłoby tak spontanicznie ze mnie wyjść, co jest czymś, czym mógłbym się tak wyrazić, pokazać siebie na zewnątrz, to jest skontrolowane. Kontrola, słowo klucz tutaj, sztywność, kontrola. Raczej poruszajmy się w jasnych ramach, nie za dużo spontaniczności, nie za dużo puszczenia w ramy, ramy. Bo kiedy ja bym był tak bez tych ram, tak bez kontroli, to mógłbym zostać odrzucony, skrytykowany. A to byłoby bardzo bolesne i byłoby jakimś powtórzeniem historii. Tutaj nie będę bardzo wnikał w historię charakteru sztywnego, Ale jakby ona ma dużo związek właśnie z poczuciem bycia odrzuconym tym, jakim... Odrzucenia ze swoimi pragnieniami, o tak. Nie stricte z tym, kim ja jestem, czy jak w charakterze narcystycznym, tylko bardziej z tym, jakie ja mam pragnienia, jakie ja mam uczucie i że jakby na to trochę nie ma miejsca, jest bardziej jakiś rodzaj rygoru, sztywności. To tak pokrótce bym opisał tą historię, bardzo pokrótce. W szerszych nagraniach o charakterach jest tego więcej. Więc zbliżając się do końca, opowiem jeszcze parę słów o lęku, czyli lęk charakteru sztywnego będzie właśnie przed odrzuceniem, przed wyjściem na głupca, przed utratą twarzy. To może być jedna z głównych rzeczy. Czyli czymś takim, że coś po prostu, coś o mnie wyjdzie i będę zawstydzony, wyjdzie, jaki ja jestem. I że tego charakter sztywny może się bać, więc jego sposobem na bycie w relacji jest kontrola. Póki ja siebie kontroluję i swoje pragnienia, to mogę być z tobą w bliskiej relacji. Gdybym nie kontrolował, to możliwe, żebyś mnie odrzucił, byś mnie odrzuciła. To tak pokrótce bym to opisał. Mam nadzieję, że będzie to przydatne. Po więcej zapraszam do nagrań o charakterach. Do widzenia, do zobaczenia.